Gatunek Furyan, do którego należał Riddick, stanowi jedną z najbardziej enigmatycznych i zarazem fascynujących populacji humanoidalnych obcych. Furianie należeli do czterech tak zwanych starszych ras, grup cywilizacji, które w toku ewolucji osiągnęły niezwykły poziom przystosowania biologicznego, fizycznego oraz psychicznego. Ich kolebką była planeta Furya, świat o wyjątkowo nieprzyjaznym charakterze, który wymuszał na wszystkich organizmach zamieszkujących jego powierzchnię adaptacje dalece wykraczające poza możliwości przeciętnych istot biologicznych. Klimat, ukształtowanie terenu oraz zjawiska geologiczne Furii były ekstremalne do tego stopnia, że wielu badaczy uznaje dziś tę planetę za martwą lub przeklętą. Ekscentryczna orbita Furii prowadziła do olbrzymich fluktuacji pór roku. Prawdopodobnie wzmagała aktywność tektoniczną i wulkaniczną, a także tworzyła środowisko, w którym tylko najbardziej wytrzymałe formy życia mogły przetrwać. W takich warunkach rodziła się i rozwijała cywilizacja, której przedstawiciele potrafili przeżyć rany śmiertelne dla zwykłych ludzi, walczyć z niezwykłą skutecznością i siłą, a nawet wykorzystywać nie do końca zrozumiałe energie psychiczne. Zgodnie z przekazami Furianie nie byli istotami nadludzkimi w ścisłym znaczeniu tego słowa, ale ich parametry fizjologiczne znacząco przewyższały ludzkie normy. Wykazywali oni podwyższoną odporność na ból, szybkie tempo gojenia ran oraz siłę mięśni umożliwiającą wykonywanie czynności wymagających ekstremalnego wysiłku. Ich anatomia, zwłaszcza struktura mięśniowo-szkieletowa, sugerowała adaptację do warunków o wysokim poziomie stresu środowiskowego, w tym walki o zasoby i przetrwanie w obliczu zagrożeń ze strony miejscowej fauny. Jednocześnie istnieją przesłanki, że niektórzy Furianie posiadali zdolności o charakterze parapsychicznym, przekazy telepatyczne oraz możliwość aktywowania tak zwanego gniewu Furyan, zjawiska będącego manifestacją zbiorowej traumy i gniewu całego narodu zneutralizowanego podczas represji dokonanych przez nekromongerów. W przypadku Riddicka przejawiało się to destrukcyjną falą energetyczną, zdolną do eliminowania wielu przeciwników jednocześnie. Część badaczy sugeruje, że jest to połączenie biologii Furyan z nie do końca poznanymi mechanizmami psychiki, potencjalnie wzmocnionymi przez duchowe lub kwantowe fenomeny ich rodzimej planety. Z góry dziękuję Wam za każdą łapkę i komentarz, ponieważ pomaga mi to w rozwoju kanału. Zdolności motoryczne Furyan dalece wykraczały poza ludzkie możliwości. Riddick jako najlepiej znany przedstawiciel swego gatunku wielokrotnie demonstrował siłę, zwinność i szybkość, pozwalające mu przetrwać w ekstremalnych warunkach. W źródłach pojawiają się wzmianki o jego umiejętności zwichnięcia i nastawienia własnych stawów w celu ucieczki z więzów, walki z potężnymi bioraptorami, czy też skoków na dystanse niewykonalne dla człowieka o podobnej masie ciała. Odporność na zmęczenie i zdolność regeneracji potwierdzają hipotezę, że ewolucja na Furii faworyzowała osobniki o maksymalnej wydajności fizycznej i psychicznej. Historia Furyan naznaczona jest dramatem niemal całkowitej eksterminacji, zbrodnie przeprowadzone przez nekromongerów pod wodzą Szhylawa, motywowane przepowiednią o własnej śmierci z rąk młodego Furianina, doprowadziło do zagłady niemal całej populacji.
Pomimo legendarnej odwagi i umiejętności bojowych, Furianie ulegli przeważającym siłom wroga, choć według relacji weteranów każdy wojownik Furyan zabierał ze sobą setki przeciwników, walcząc do ostatniego tchu. Nieliczni ocalali jak Riddick czy tajemnicza Shira stali się żywymi nośnikami pamięci o narodzie, którego dziedzictwo przetrwało jedynie w rozproszonych jednostkach i ich czynach. Upadek Furii i niemal całkowite wymarcie Furyan uczyniły z nich gatunek mityczny, otoczony aurą tajemnicy i tragizmu. Ich biologiczne i psychiczne zdolności, ukształtowane przez ekstremalny ekosystem rodzinnej planety, w połączeniu z historią pełną przemocy i oporu wobec potężnych przeciwników, uczyniły z nich symbol nieugiętej siły i przetrwania wbrew losowi. Postać Riddicka, który ostatecznie przejął władzę nad imperium Nekromongerów, na zasadzie zatrzymujesz to, co zabijasz, stała się kulminacją tej narracji. Ostatni przedstawiciel wymarłego gatunku, zasiadający na tronie wrogiej cywilizacji, która niemal unicestwiła jego lud. Jeśli chcesz posłuchać o wspomnianym imperium Nekromongerów lub istotach żyjących w tym uniwersum, daj mi znać w komentarzu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!